DEXWAL specjalizuje się w produkcji najwyższej jakości maszyn rolniczych, w których zastosowano rozwiązania techniczne potwierdzone patentami i wdrożone do produkcji, spełniające oczekiwania klientów, a także profesjonalnych maszyn komunalnych obejmujących posypywarki, solarki i piaskarki.
W tym roku żeśmy zaprezentowali piaskarka wałowa zawieszana, piaskarka wałowa ciągniona i piaskarka napędzana silnikiem elektrycznym. Szczególnym szlagierem i popularnością zaczęła się cieszyć piaskarka zawieszana wałowa. Przechodzimy do większych gabarytów piaskarek oraz maszyn komunalnych, czyli trzy, cztery i pięciotonowych ciągnionych. Przebojem może być piaskarka zasilana silnikiem spalinowym. W tym roku szeroką ławą z naszymi produktami weszliśmy na rynek niemiecki. Rynkiem niemieckim zajmuje się pan Czesław Paprotny.
Seit kurzem wir haben Zusammenarbeit angefangen mit Firma DEXWAL und wir gucken sehr positiv in Zukunft, weil diese Produkte, was Firma DEXWAL hat zur Verfügung, sind wirklich äh, sehr gut, Qualität und technisch mäßig. Also ich denke, da wir haben wirklich viel zu sagen auf deutschem Markt.
Firma cały czas poszerza gamę produkowanych przez siebie urządzeń, zgodnie z najnowszymi rozwiązaniami technologicznymi oraz stale wzrastającymi wymogami odbiorców. Szczegółowe informacje na temat oferty firmy DEXWAL można znaleźć na stronie w w w kropka dexwal kropka com.